Jesteśmy w Poznaniu na Poznań Game Arena. To jest taki jakby dzień zerowy, VIP Day. No i tutaj jest dzisiaj raczej miejsce dla branży. Nie będzie aż tylu graczy, co w sobotę i w niedzielę. No i zobaczymy sobie, co takiego będzie można tutaj zobaczyć, co będzie można zagrać, z kim będzie można się spotkać. Chcemy zobaczyć polskie gry. No i także wiemy, że będzie Microsoft, wiemy, że będzie Ubisoft, także spodziewam się dużo dobrej zabawy. Asasyn w swoim naturalnym środowisku, czyli zeskakuje z dachu prosto do czego? Do wozu z sianem, a potem przebiega obok ludzi zupełnie niezauważony, przepycha biedaków. Dobrze, jesteśmy tutaj w Poznaniu na Poznań Game Arena, gramy w Assassin's Creed Unity, a tak naprawdę gra walczy, zabija, morduje niewinnych. Kompletnie nieznany nikomu człowiek. Powiedz proszę, co tutaj robisz i kim jesteś i właściwie jak ci się podoba.
Cześć, tu Łukasz Berliński z gram.pl. Ha, witajcie. Dawno się nie widzieliśmy chyba. Gram po raz pierwszy w ogóle na Xboxie One dzisiaj, w Assassin's Creed Unity. Póki co to w zasadzie ogarniam pada, bo przyzwyczajony do PlayStation 4 trochę jest inaczej. No a przede wszystkim tak, no mamy tutaj nowego Assassina. Pierwszy raz też mam okazję go przetestować. Dosłownie od 2 minut tutaj gram, więc ciężko ogarnąć. Mam kogoś zabić, standardowa misja, tak? Dostać się gdzieś tutaj do zamku. No i zabić gościa, nie wiem, kto to jest, bo jestem rzucony gdzieś w środek fabuły. O. Walka póki co, z tego co widzę, nie różni się za bardzo od tego, co widzieliśmy w czwórce w tym momencie. Jest system bardzo podobny. No nie oszukujmy się, to jest Assassin, tutaj każda gra wygląda bardzo podobnie na pierwszy rzut oka, tak? Żeby powiedzieć coś o niej więcej, zdecydowanie więcej musiałbym spędzić z nią czasu. Podstawowa mechanika jest zachowana, więc w momencie, gdy przesiadka napada gdzieś od Xboxa One, nie sprawia żadnego problemu, wszystko jest dokładnie tak samo. Co mi się na pierwszy rzut oka podoba? Otoczenie. Bardzo to fajnie wygląda. Gra prezentuje się naprawdę nieźle.
No proszę, tego chyba wcześniej nie było. Tak mi się wydaje. Wcześniej zjeżdżałem sobie totalnie z takich daszków. No ale wejdźmy na samą górę, zobaczmy piękne widoki.
O, to wygląda nieźle. To wygląda naprawdę nieźle. Spróbuj zejść, zobaczymy, bo tam jest jakiś taki nowy system schodzenia dynamicznego, więc zobaczymy, czy to działa. Też masz mało życia. Zdaje się, że tam trzeba B przytrzymać i można właśnie jakoś się opuszczać tak fajnie.
No okej, no jest dużo szybciej to zrobione. Łatwiej się schodzi zdecydowanie. To zawsze było jakoś w jakiś tam sposób problematyczne w poprzednich częściach. Przynajmniej mnie to strasznie wkurzało, gdzieś wchodzę na górę i w momencie, gdzie mogę tam spaść na siano, muszę się tam rąbać z tym i próbować to robić. Więc akurat tutaj free run down, bo tak to się nazywa w tej grze. Wychodzi całkiem nieźle. No może spróbujmy wbić się do tej katedry, zabić kogoś. Dobra, mam mało życia, pewnie zaraz zginę. Jestem gdzieś na etapie, gdzie za bardzo nie mam jak się podleczyć. No okej, to jest gdzieś w środku. Pytanie, jak tutaj wejść? Zawsze mnie w tych Assassinach nieco wkurzała ta kropeczka, która jest, pokazuje obecny cel.
No cóż, nie będzie łatwo, trzeba sobie poszukać tę drogę. Udało się dorwać CTSG. Wiem, że jesteś bardzo zajęty. Fani cię... Tak jest, przykrywają, tak?
Szukają mnie. Robię
I zabierają cały czas.
tak naprawdę pierwszy dzień imprezy się kończy, ja robię dopiero pierwszą rundkę naokoło targów.
No właśnie chciałem zapytać, jak ci się podoba.
Podoba mi się całkiem bardzo, bo w porównaniu z zeszłym rokiem impreza wypada dużo lepiej, jest dużo, dużo więcej atrakcji, dużo więcej naszych deweloperów pojawiło się na miejscu, nie tylko naszych deweloperów, ale i zagranicznych.
Jacy zagraniczni? Jacy?
Nie wiem, ja ich nie znam, poznałem dopiero w tym momencie, ale na przykład...
Jakieś indyki.
Słucham?
Jakieś indyki.
Indyki, owszem, owszem, indyki.
A jak ten? Co widziałeś? Coś zwróciło na jakąś szczególną uwagę twoją?
Chyba niespecjalnie. Fajnie, fajnie, że pojawiło się Nintendo, że w końcu Nintendo się pokazuje na takich imprezach w Polsce. Dużo cosplayerów, dużo ludzi przede wszystkim. O, frekwencja może jest dla mnie zaskoczeniem, ponieważ mimo wszystko jest to impreza, ten dzień imprezy jest bardzo drogi i nie ma jeszcze zbyt wiele atrakcji, a ludzi jest cała masa.
Powoli kończy się dzień zero, ale jeszcze udało się złapać Tomka Tomaszewskiego z Crunchy Koalas.
Cześć.
Cześć. Powiedz, bo wy się w tym roku nie wystawiacie.
Tak, w tym roku się nie wystawiamy, w tym roku jesteśmy wolni, w tym roku chodzimy na wykłady, w tym roku spotykamy ludzi, rozmawiamy i mielimy rzeczy, żeby przyjechać w przyszłym roku z jakimś nowym projektem.
I jak jest w tym roku? Bo no, w zeszłym było tak troszeczkę gorzej, bym powiedział, tak? Było mniej miejsca dla indie, teraz widzę, że jest jednak dużo, dużo więcej, no i w ogóle jest więcej gier.
Szczerze mówiąc, na razie się nie rozjeżdżałem po strefie indie. Jakby tutaj chodziłem mało. Na razie byłem tylko na stoisku Nintendo, bo stanowisko Nintendo w Polsce to jakiś tam w ogóle jakiś ewenement, tak? Więc na razie byłem tam, pograłem sobie w Bayonettę, zaraz zamierzam jeszcze iść do stoiska Xboxa, także na razie sobie gram i mam nadzieję wieczorem sobie pogadam jakby z ludźmi. Teraz jest jakieś jeszcze spotkanie matchmakingowe, także tam zaraz biegnę. A mam nadzieję, że stoiska obczaję jutro.
A mówisz o jakichś wykładach, jakie wykłady, co, gdzie chodzisz, czego słuchasz?
No teraz miałem iść na tą, byłem przez chwilę na tej dużej scenie, ale jak zobaczyłem, że jest znowu wykład o tym, co się dzieje w branży i dlaczego w polskim game devie jest tak dobrze albo tak źle, to stwierdziłem, że na razie sobie daruję.
Mhm.
Ale jutro jest parę wykładów, na które chcę iść. Chcę iść na wykład Tomka Grochowiaka, który będzie gadał o storytellingu, na wykład Gracjany, to będzie taki ogólny wykład chyba o 2D. Wiem, że będzie też dużo wykładów z Unity i na nie chcę pójść, bo robimy w Unity, więc fajnie by było posłuchać. No i w sumie to nie wiem, co dalej. Zobaczymy.
Okej, bardzo fajnie. No to nie zatrzymuję, dzięki wielkie.
Dzięki wielkie.